Serdecznie wszystkich witam w tym wyjątkowym dniu, w wyjątkowym miejscu podczas wyjątkowego wydarzenia.
I chciałem w tym miejscu gorąco powitać firmę Marvel w gronie dealerów Jaguar Land Rover.
Wielkie brawa!
Zrobił wrażenie. Zjawiskowy, ale niepretensjonalny. Taka dobra, fajna forma, która, e, której czasami brakuje już w tej chwili na rynku. Zbyt dużo mamy różnych wydziwiań, a to jest klasyka.
Range'em jeżdżę od lat, jest niezastąpiony, nigdy mnie nie zawiódł. To samochód ponadczasowy i śmiem twierdzić, że to jest samochód z duszą.
Land Rover jest piękny, ma idealną linię, dla kobiety jest niesamowicie komfortowy, ma wszystkie dodatkowe aspekty, które są nam potrzebne w tym, żeby czuć się bezpiecznie i komfortowo.
Dla nas to jest wyjątkowy moment, dlatego że premiera Range Rovera, takiego Range Rovera nie zdarza się zbyt często. To idealny moment, żeby połączyć to z otwarciem nowego salonu.
Zdecydowanie warto będzie przetestować Range Rovera i ja się też na to szykuję w Marvelu w Łodzi.